Hejka, cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pogadamy troszeczkę o replikach H S G. Mm, właśnie jestem w trakcie szykowania szpargałów. Trochę ich będzie, także nie zraźcie się tym. No dobrze, zacznijmy może od samej repliki. Ja już zasiadam przed blat. Moi drodzy, kupiłem sobie replikę za czterysta pięćdziesiąt złotych z trochę, trochę już sfatygowaną. Mm, możecie się domyślać, co to jest. Tak jest, jest to klocek. Eee, siedemnastka od firmy K J W. Eee, z blowbackiem. Już widzicie pierwszą bolączkę. To jest jedna z bolączek jego. Eee, metalowy zamek, e, polimerowe body. Otwórzmy ją sobie, żeby zobaczyć, jak to tam w środku wygląda. Wygląda znośnie, bym powiedział, prawda? Problem, moi drodzy, pojawia się w kilku elementach. Pierwsza rzecz, muszka. Już wam pokazuję, co z tą muszką nie tak. Powiedzmy na rączkę. Hmm, czy wy to widzicie? Ona jest po prostu połamana. Yy, druga rzecz, to muszę zdemontować, w zasadzie nie muszę, wezmę tylko czymś, czym będę mógł wam to wskazać. Yy, komora hop-up. Tu powinny być, powinien być, yy, wąs taki, który w-, wychodzi tak po prostu. Yy, tu jest kawalątek tego wąsa i tak już zresztą łamany ten wąs jest. Komora hop-up też do wymiany. Mm. I jak to mówią, im dalej w las, tym więcej drzew. I to jest, moi drodzy, prawda. Bo to nie są wszystkie problemy tej klamki. <clears throat> Wybaczcie, że tak chrząkam, ale no, nie czuję się nale-, najlepiej. Yy, dobrze, zdemontujmy sobie. O, właśnie sprężynka mi poleciała. Gdzie ona poleciała? To jest ta sprężynka. Yy, kolejny problem to jest, moi drodzy, nieszczelność na głowicy tłoka. Eee, mówię, mówiłem wam, że im gorzej w las, tym, im dalej w las, tym więcej drzew. To jest, moi drodzy, prawda. Głowic z tłoka, oryginalnych bynajmniej, od, czy to będzie od Gardera, czy to będzie od K J W, po prostu nie idzie kupić. To jest, moi drodzy, przekrój tego wewnętrzny jest czternaście milimetrów. Pozwólcie, że ja zdejmę tą głowicę.
Głowica jak to głowica. Troszkę ufeflana. Ale to jest, moi drodzy, taki kawalątek główienka. Jeszcze rok temu udało się coś takiego kupić. Teraz nie ma. I to jeszcze, moi drodzy, nie jest wszystko. Słuchajcie się w to. Słyszeliście pewnie tą nieszczelność. To jest, moi drodzy, wszystko, co tą replikę boli, że tak powiem. Pozwólcie tylko, że ja złożę zamek. Co może chwilkę mi zająć. <clears throat> Ze względu na tą sprężynkę. No właśnie. O! Dobra, musz, szczerbinka i śrubka. Yy, moi drodzy, dostałem do repliki trzy magazynki. Podobno jeden miał być uszkodzony. Yy, jeszcze zanim film się na dobre rozkręci, to ja wam powiem. Nie jest to żaden mój wywód, nie wylewam żalu na sprzedającego. Yy, nie zamierzam wam nawet mówić, jaki to był sprzedający, ale po prostu zachował się, delikatnie mówiąc, nie fair. Sprzedając klamkę, w którą za czterysta pięćdziesiąt złotych, w którą trzeba włożyć jeszcze e, przynajmniej te dwieście złotych. Zaraz dojdziemy dla, dlaczego jeszcze tyle pieniążków. I to mówimy o najtańszej opcji. E, ja tylko wściubię sprężynkę powrotną. Złóżmy zamek od razu. Dobrze, moi drodzy, magazynki. Dostałem do klamki trzy magi, tak jak wam pewnie wspominałem. Jeden, drugi i trzeci. Tak? Tak więc w dwóch, z tego co pamiętam, czy w jednym, na, na pewno w jednym to było. Tylko nie pamiętam w którym dokładnie, ale to już mniejsza o większość, szczerze powiedziawszy. Była nieszczelność tutaj. Wystarczyło dokręcić śrubkę. Ten magazynek ogólnie przyszedł bez tego zaworu i bez tego zaworu.
Czy przyszedł z tym zaworem, a bez tego. To już musiałbym sprawdzić, że tak powiem, po zdjęciach. Albo w zasadzie zapytać się sprzedającego, bo na zdjęciach tego nie było widać. Dobrze. To jest magazynek, troszeczkę tu jest gazu. Nie będę tego spuszczał, bo to bez sensu. Te dwa są puste. Zobaczcie, co się dzieje z zaworami. Czy wy to widzicie, jak on się cofa powolutku? Wbijam go do końca. I on powolutku, powolutku, powolutku wraca. Te zawory są kaput. Co gorsze, tych zaworów nie da się w ogóle kupić. A wszystkie magazynki mają te zawory tak naprawdę do wywalenia. I nie patrzcie, że to są montażu, montażowe piny. W zasadzie te gniazda na piny, które wchodzi kluczyk, są wrobione, bo ja to odkręcałem. Próbowałem to zreanimować. Nie, zapomnijcie. Ponadto w tym magu, to wiedziałem akurat, ale to jest wyłamane, ta szczęka. No i tak naprawdę magi co? Szmelc. Yy, to był ten magazynek. Tak, ten? Nie, to nie był ten. To chyba ten. Aha. Klamka oczywiście ma blowback. No ale jak widać się blokuje. Staram się wam pokazać to, że działa. I teraz bez trzymania. Zauważyliście kolejną rzecz. To jest właśnie głowica tłoka wyrobiona. Bo tu jest taki pazur, który no, blokuje zamek w tylnym położeniu. O co chodzi? O to chodzi. Ci, którzy nie widzieli, jeszcze raz pokazuję. Wkładam pusty magazynek. Widzicie? Teraz złapało. Na pewno fajne jest to, że to jest od firmy K J W. Na pewno i fajne jest to, że tu trzeba włożyć, tak jak wam mówiłem, jakieś dwieście złotych jeszcze przynajmniej. I to w najlepszej opcji mówimy, przypominam. Teraz przejdziemy dlaczego w najlepszej opcji. Ale za to, co dostałem. Trzy magazynki, z czego tak naprawdę nic mi po nich. Trochę gazu. Ja kupiłem swój, który i tak mi się już kończy. I nie, nie jest to reklama, po prostu taki kupiłem, bo taki uważam, że jest adekwatny do tej klamki. I trochę amunicji. I to w delikatnym słowa znaczeniu. Tu mam jeszcze kulki. To ja część poprzekładałem, część tak została. Na przykład w tym pudełku zostały kulki. I tu mam jeszcze dwa woreczki z kulkami.
I do tego jeszcze mam kaburę. Nie wiem, czy ja przygotowałem. Za mną leży, dobrze. Dostałem jeszcze kaburę. No to zabieramy. Kabura, która tak naprawdę też mi nie jest potrzebna. Klamka po prostu wchodzi w nią w ten sposób. Ops. I zapinamy już na pistolecie samym. E, mamy tutaj pas do nogi i mamy pas do paska od spodni. Dlatego powiedziałem, że to jest dla mnie bezużyteczna kabura, bo ja chodzę w dresach. A wiecie sami, że w dresach nie jest potrzebny i w zasadzie nie używa się paska. Dobrze, przejdźmy na komputer. Bo ten film już trwa dziesięć minut, a ja nie chcę, żeby to była pół godzina chechłanina o tym, jaka ta klamka jest popsuta. Przechodzimy na monitor. Musicie mi to wybaczyć, że to nie jest z, bezpośrednio z ekranu ciągnięte, tylko w ten sposób wam pokazuję. Dobrze, wejdźmy sobie. Ja tylko wiecie, co mi myszkę pod, podpierniczę, bo mogę wam zasłonić. Dobrze. Eee, to jest to, to jest to, to jest to, to jest to. No, proszę bardzo. Głowica Maple Life. Maple Leaf w zasadzie. Komora Hop-Up do W E. To jest do piątej generacji, ale nie patrzcie na to. Tu wystarczy jeden pin zaszlifować. Ten dokładnie pin. I wejdzie do lufy zewnętrznej. Kolejna rzecz. Głowica tłoka. Wylajtowana i w ogóle mniejsza większość. Widzicie cenę. Plus dostawa. To kosztuje, załóżmy, pięćdziesiąt złotych, prawda? To jest lokalnie, także ja to kupię zaraz po publikacji tego filmu. Zapewne. Czyli film widzicie wtorek, środa, to już pewnie to mam, albo już jest zamówione. Kolejna rzecz, muszka. Na schemacie G czterdzieści cztery. Koszt jakieś dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy złote. I najdroższe z tego wszystkiego, co Wam teraz wymieniłem, to jest magazynek. sto piętnaście złotych magazynek. Czyli podsumujmy sobie, ile co pi razy oko będzie kosztowało. sto piętnaście złotych magazynek i u tego samego sprzedającego znalazłem muszkę. To liczmy trzynaście złotych dwadzieścia groszy muszka i wysyłka u tego Allegrowicza dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Liczmy dziesięć złotych bez tego grosza. E, głowica tłoka dwadzieścia pięć kropka pięćdziesiąt pięć.
Plus szesnaście kropka, no liczmy piętnaście, bo tam pamiętacie grosze dodałem, to tu odejmuję grosz siedem, sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Komora hop-up czterdzieści złotych plus dziewięć wysyłka. Mamy dwieście trzydzieści złotych. Także jak widać nie jest to tanie hobby, nazwijmy to, bo niestety, ale trzeba troszeczkę inwestować w te klamki, jak się psują. Do mnie idzie ogólnie C Z siedemdziesiąt pięć D Compact od dystrybutora firmy K J W czy tam W E. To jest dystrybutor dokładnie A S G. Także zobaczymy, czy ona będzie z blowbackiem, jaki napęd gazowy, na pewno to już wiem. No i co? No i zobaczymy, ile taka C Z mi potrzyma. Gazu jeszcze trochę mam. Chyba że będzie na C O dwa, no to będziemy mieli, znaczy ja będę miał problem. Mm. Także moi drodzy, jeżeli coś kupujecie, pamiętajcie, aby to dobrze wypytać sprzedającego, co to jest, ile to leżało, ile z tego było korzystane i w ogóle. Ja kupiłem w ciemno, można powiedzieć. Nawet nie obejrzałem filmu, do którego sprzedający podrzucił link z działania. Żebym widział, że ona pół serią strzela, nazwijmy to, to na pewno bym jej nie kupił. Wolałbym kupić w tamtym czasie High Capę, bo za czterysta dziesięć złotych można mieć już Colta High Cap yy, od W E. Yy, mam też, moi drodzy, wątpliwości, czy to jest Glock na pewno siedemnastka, ale zobaczymy, jak pokupuję części. Czy to będzie na stówę siedemnastka, czy to będzie na przykład dwudziestka trójka lub dziewiętnastka. Mm, moi drodzy, będę powolutku kończył. Widzimy się w kolejnych odcinkach. I chciałbym Was jeszcze na zakończenie przeprosić, że tak y, późno publikuję ten film. Mimo iż klamka do mnie dotarła w środku tego tygodnia, e, nie nacieszyłem się nią zbytnio i w ogóle. E, I wybaczcie mi też to, że w zeszłym tygodniu Wam nie opublikowałem żadnego filmu, ale po prostu miałem tyle spraw na głowie, o których nie chciałbym Wam mówić. Yy, mogę Wam tylko dodać to, że część była połączona z tą gazówką. Yy, Że po prostu nie wiem, jak tego ogarnąć, a jeszcze jutro jadę na mecz. Nagrywam ogólnie ten film trzydziestego paździer- września dwa K dwadzieścia trzy. Wy go pewnie zobaczycie wtorek, środę, tak jak wam mówiłem, czyli trzeci, czwarty październik. Mm, także to ten film tak naprawdę nagrałem, no można powiedzieć, z nudów. Słuchajcie, na zakończenie możecie mi doradzić, ci, którzy oczywiście dotrwali, mm, czy jakiś film nakręcić, nazwijmy to po imieniu, na, z naprawy tej repliki, czyli z wymiany e, komory hop-upu i e, głowicy tłoka, z tym, że od razu mówię, ten film by się pojawił za około miesiąc, półtora. Dlaczego? Mm, dlatego, że moi drodzy, części będę zamawiał część w Polsce, na przykład muszka, magazynek yy, czy komora hopka. Natomiast głowica tłoka jest nie do kupienia w Polsce, a nawet jeśli była, to podejrzewam, żeby była droższa. Do sedna. Głowica tłoka będzie z Chin i mamy teraz dwie opcje. Aby ten film, aby ten jednakowy film, on podejrzewam, by trwał pół godziny do godziny, czy podzielić go po prostu na kilka filmów po tam po piętnaście minut, yy, czy po prostu nagrać jeden konkretny. Z tym, że mm, jakbym nagrywał kilka filmików, to byście je zobaczyli wcześniej, na przykład z wymiany muszki i z wymiany komory hop-upu. Yy, o magazynku nie ma się zbytnio rozpisywać, prawda? Natomiast głowica tłoka by, to by było, no mówię, za jakiś miesiąc, półtora. Piszcie, co o tym sądzicie. Ja się z wami powolutku żegnam. Na zakończenie łapa w górę, jeśli się podobało, jeśli nie, łapa w dół. Piszcie, co wam się nie podobało. Sesja komentarzy jest wasza tak naprawdę. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Znośnego tygodnia. Trzymajcie się. Bajo jajo. Do następnego. Cześć, hej.